Gdzie jest krojenie mydła? Nie ma! Jest za to TV gry.
Spartiatix!
No i git.
Cześć, zapraszam na wtorkowego Flasha. Dzisiaj powiemy o Assassin's Creed Shadows,
To jest wczorajszy, tak? Ta. No ale git, bo to o Assassinie to zobaczmy.
które z jakiegoś powodu już trafiło w ręce niektórych graczy, o walce Balatro z Peggy oraz o tym, czy The Blood of Dawnwalker jest zagrożony przez nieciekawą sytuację NetEase. Lecimy!
Oho!
James Gunn oraz Peter Safran, czyli szefowie DC Studios, zorganizowali konferencję, na której opowiedzieli o przyszłości adaptacji jednego z najsłynniejszych komiksowych uniwersów, również w formie gier wideo. Potwierdzono, że prowadzone są rozmowy ze studiami Rocksteady oraz NetherRealm odnośnie nowych projektów.
Coś o Batmanie będzie.
Szefowie DC Studios podczas tych rozmów mieli okazję zobaczyć materiały graficzne oraz poznać pomysły na rozgrywkę z projektów na bardzo wczesnym etapie produkcji.
Ta, czy o 22 jakoś, wiesz?
Część z tych gier ma być osadzona w tym samym uniwersum DCU, które zobaczymy w filmach i serialach. Na pierwsze oficjalne ogłoszenie niestety i tak najpewniej
Czekaj, co? Ty, oni planują teraz łączyć gry, seriale i filmy? Ej, pytanie, czy to ma sens. Powaga teraz, nie? Powaga. O kurde, ty, słuchaj. Przecież oni niedawno łączyli w Marvelu seriale i filmy i to się niezła katastrofa wydarzyła, nie? Jak myślisz, czy dodatkowo jeszcze do tego wszystkiego gry nie będzie już takiego chaosu, że to zaradetka zapieprzy? Coś czuję, że może tak być, nie?
jeszcze chwilę poczekamy, choć warto przypomnieć, że według plotek
W Star Warsach tak jest? No i jakie Star Warsy jak se radzą, powiedz mi. <laughs> Dobry przykład. No właśnie, jak se Star Warsy radzą.
Rocksteady pracuje już nad nową grą z Batmanem. Firma Bandai Namco ujawniła, że najnowsza ósma odsłona Tekkena sprzedała się już w nakładzie 3 milionów kopii.
<laughs> Grzybutę. Zgadza się. Nowy Tekken?
Ujawniono również pierwszą postać, która trafi do Tekkena jako DLC w drugim sezonie gry. Jest nią Anna Williams, zabójcza siostra Niny Williams, z którą zresztą rywalizowała praktycznie od pierwszej odsłony serii. Deweloperzy pokazali też kilka fragmentów z rozgrywki, dzięki którym fani mogą
To jest ta, co w piątce była, ta siostra? Ty, tam postacie w ogóle to są część na część te same, nie? Ja nic nie ogarniam tego lore Tekkenowego. Jeszcze bardziej zagmatwany niż Soulsowe. <laughs> W dupę.
sprawdzić, jak zmieniła się bohaterka. Przekazano także, że drugi sezon uwzględni debiut zupełnie nowej, oryginalnej postaci
Dobra, a będzie ta polska pani premier? Czy to nie w Tekkenie było? Chyba w Tekkenie, nie?
w historii serii. Gracze powinni spodziewać się także zmian w balansie oraz mechanikach gry, jak i w trybie rankingowym.
Nie, ale czy będzie w ósemce, bo czy ona... A, ona jest w ósemce, tak?
Okej.
Ten ostatni zostanie znacznie zmodyfikowany, by był bardziej sprawiedliwy i mniej frustrujący, między innymi poprzez dodanie poprawnego matchmakingu opartego na zdolnościach graczy.
W siódemce.
Twórcy szykują naprawdę pokaźny patch,
Czyli w siódemce i ósemce jest w tapalni premier z Polski. Lidia Sobieska, okej.
bo zmian ma być około 1500.
Kurde.
Wczoraj w ramach wydarzenia Steam Next Fest zadebiutowało demo gry Gothic Remake.
<laughs> Ja.
Krótki prolog przedstawiający historię Nyrasa po trafieniu za barierę przyciągnął ponad 10 tysięcy graczy jednocześnie, pobijając tym samym rekord Kronik Myrtany i spotkał się z ciepłym przyjęciem.
Oho! Tekken. Nyras. Nyras do roboty nie wylazł.
Na ten moment demo ma już ponad 2000 wystawionych opinii i 78% z nich jest pozytywna.
Ciekawe.
Bardzo duża część graczy chwali atmosferę gry. Czuć tu
No nie, no masz timeouta. Ty Nyras, rozumiesz, co to znaczy? Nie tak jak napisałeś, tylko Nyras do roboty nie wylazł. Rozumiesz? A nie to, co ty napisałeś. Opanuj się.
ducha oryginalnego Gothica, na co spory wpływ ma świetna muzyka Kaja Rosenkranza oraz dialogi. Wielu graczy jednak skrytykowało poruszanie się postaci, które jest bardzo ociężałe,
Co powaga gada o Gothicu? Jest za paywallem. Czekam, aż zejdzie, to se zerknę. Bo widziałem, że wstawił, ale jest dla wspierających.
a do
A to nawet jakbym chciał to obejrzeć, to na streamie chyba bym nie mógł za paywallem oglądać, bo lipa trochę tak, nie?
tego wsparte słabymi animacjami. Zdaniem grających przeciętnie wypada również optymalizacja, która zdecydowanie wymaga usprawnienia.
Zeszło? Trzeba zobaczyć.
Poza tym w recenzjach wymieniono wiele drobnych poprawek, które znacznie ulepszyłyby doznania, takich jak szybsze otwieranie
Kurde, ja nadal myślę o tym dubbingiem i tymi przekleństwami. Dużo widzów mi pisze, że niby w oryginalnej niemieckiej... No, Polska jest oryginalna, ale niech będzie. Wersji przeklinali dużo, nie? Tylko w Polsce to zmienili i teraz pytanie, nie? Bo jeżeli tak było w oryginale i teraz to robią w nowej wersji z przekleństwami, to pytanie, nie? Bo w sumie mi te przekleństwa w ogóle nie przeszkadzają. Ja zwróciłem uwagę tylko, że to jest coś innego niż było w oryginale, ale jeżeli tak jest w sumie, tak jest teraz w tym nowym i tak było też w starym, no to git, nie? W Polsce były dwa przekleństwa na dwie gry. W sensie, no, na jaja Beliara, no, było. Zobaczymy, nie? Zobaczymy. Ale i tak w sumie ten dubbing to najmocniejsza część tego zasranego Gothica Remake, więc trochę Lipton.
ekwipunku, wyświetlanie nazw przedmiotów do podniesienia, czy pojawienie się całej wypowiedzi naraz zamiast w czasie. Demo remake'u Gothica możecie sprawdzić za darmo do 30 marca do godziny 19.
Gothic Remake, we focus on the
Premiera Assassin's Creed Shadows dopiero za 3 tygodnie, a mimo to pierwsi gracze mogą cieszyć
No.
Tak może być, dlatego po polsku było w tamtych czasach. No tak, Queen, to tak. No mówię, mi te przekleństwa nie przeszkadzają, tylko uwagę zwracam, że to zmienia zupełnie odbiór Gothica, nie? Ale w sumie to może być git. No ale to i tak małe ma znaczenie. Ten dubbing nawet z tymi przekleństwami był najmocniejszą częścią i muzyka, ale wiecie, no ten gameplay, kurde. Ja wierzę, że oni to poprawią, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Ja mam nadzieję, że się uda tego Gothica jakoś reanimować. No. Ale jak to będzie?
się już rozgrywką.
Czy to kopium?
Jak podaje serwis Insider Gaming, niektórzy publikują już materiały z produkcji i dzielą się swoimi wrażeniami.
To prawda, krew.
Gracze zaczęli szukać więc przyczyny zaistniałej sytuacji.
Oho.
Według niektórych, któryś z oddziałów Ubisoftu lub firmy dystrybuującej fizyczne wydanie gier zapomniał o przesuniętej dacie premiery i wysłał zamówienia omyłkowo. Internauci dotarli też do informacji,
Czekaj. Ale jeżeli ktoś już to gra, a ta gra ma być za miesiąc, to oni przesunęli datę premiery, ale już jakby nie zrobią nic przez ten miesiąc, tylko przesunęli po nic tą datę? Oni przesunęli datę o miesiąc, on wysłał gry, czyli oni co, ściemniać będą przez miesiąc? Chcą, żeby troszeczkę ucichło? Patche dadzą? Ale brudasy w dupę, śmiecie. Śmiecie z Polski nie wyjedziecie, jak tu przyjedzie ten assassin. <laughs> Nie no, w dupę. <laughs> Nie, nie, nie. Każdy jest równy, nie? Ale no ten assassin to ciężka sprawa się <laughs> zapowiada.
według których rzekomo jeden z pracowników magazynu, na którym znajdowały się gry, ukradł je i nielegalnie sprzedawał dalej. Ubisoft odniósł się już do sytuacji, ale nie zdradził jej przyczyny. Poinformował tylko, że prace nad poprawkami wciąż trwają i zapisy rozgrywki zamieszczone przez graczy w sieci nie oddają finalnej jakości gry.
O kurde. Ale jak to wygląda? <laughs> Ja pierdzielę. To wygląda, jakby był jakiś deepfake ostatniego samuraja i sceny pozmieniali tego na jakiegoś innego aktora, ty no w dupa. No to wygląda ciężko. Ciężko.
I zapisy rozgrywki zamieszczone przez graczy w sieci nie oddają finalnej jakości gry. Co więcej, mogą one zmniejszyć ekscytację wśród osób, które muszą czekać na premierę, dlatego firma prosi, aby w ogóle nie dzielić się gameplayami ani jakimikolwiek innymi materiałami i
No może będzie dobra. <laughs> Ilość wtop, jakie miała ta gra, przejdzie do historii, no. Kill Bill Netflix, no, ciężko.
informacjami.
This
Po premierze Balatro kategoria wiekowa gry została zmieniona przez PEGI z 3 na 18. Jako powód organizacja podawała znaczące przedstawianie hazardu, z czym mocno nie zgadzał się sam twórca gry.
Ja pierdzielę.
Nastąpił jednak punkt zwrotny w tej sprawie. Organizacja klasyfikująca gry poinformowała o nadaniu nowej kategorii wiekowej Balatro. Nie zmieniono jej jednak z powrotem na PEGI 3, tylko na PEGI 12.
Tak, Michael, no.
PEGI podało, że powodem podjęcia takiej decyzji było rozpatrzenie odwołania do pierwszej zmiany ratingu.
Prawda.
Organizacja stwierdziła, że chociaż Balatro wyjaśnia działanie pokera, to zawiera przy tym łagodzące elementy fantastyczne, które uzasadniają ocenę PEGI 12. Twórca produkcji określił ten ruch jako dobry krok, który może pozwolić deweloperom opracowywać gry bez narażania się na otrzymywanie tego typu niesprawiedliwych kar. Przy okazji warto wspomnieć, że do Balatro trafiła właśnie nowa aktualizacja, która wprowadziła nowe
Tragedia. To jest pieprzona tragedia, że ta gra miała plus 18 i na tak była rating na Steamie, a w międzyczasie napieprzają wszyscy te skrzyneczki i nikt na to nawet uwagi nie zwraca. W sensie mi to nie przeszkadza, że ludzie otwierają te skrzynki, ale jaki to jest absurd, że jedna rzecz dzieje się obok drugiej i taką gierkę ci wpieprzają plus 18 i traktują jako hazard, no w dupę, no. To jest jakieś popieprzone. O co tu chodzi? Powiedz mi.
karty nawiązujące do serii Fallout, Assassin's Creed, Civilization czy gier Rust i Slay the Princess.
Nie, decyber.
Co więcej, produkcja od wczoraj dostępna jest w usłudze Xbox Game Pass.
Nie. Nie.
And the elusive
Wybacz. A co to? O czym to jest?
28 lutego zadebiutuje Monster Hunter Wilds, a od
<laughs> Ja nie mówiłem o Fifie, tylko o <laughs> Balatro. Nie wyzywam Fify, to moja ulubiona gra.
wczoraj w sieci pojawiają się recenzje
O, Monster Hunter Wilds. Będziemy w to grać. Pierwszy Monster Hunter, jaki zagram. Zobaczymy tego, ile wytrzymam. Ale zapowiada się giga dopieprzona gierka po tym demie. I zobaczcie to, różnica między tym demem a demem Gothic Remake, nie? Jaka jest przepaść. I jeszcze ludzie, co piszą, ale to jest demo, to jest zupełnie coś innego. Staruchu pieprzony, co grałeś w Gothica kiedyś, ty nie pamiętasz, co to jest demo gry? Demo gry to nie jest coś, co się nie pojawi nic. Tam grasz rasem, ale wszystkie mechaniki i tak dalej, klimat gry to jest wszystko ujęte w skrócie, żeby cię zachęcić do zakupu tej gry. A nie coś, co w ogóle nie będzie związane z tą grą. No co się w dupę dzieje? Przecież te staruchy pamiętają demo. Ja pamiętam dema gier, kiedy to było powszechne. Kiedy w CD Action ci wpieprzali 20 demo różnych gierek, żebyś sobie potestował. No w dupę. O co tu chodzi? I zobacz różnicę, jaki Monster Hunter miał dopieprzone demo, a jakie ma Gothic, no. To aż chce się tylko na to narzygać i skipnąć tego Gothica, rozumiesz?
branżowych dziennikarzy,
Stellar Blade demo tak samo. Stellar Blade demo było giga dopieprzone. Ja nie wiem, o co chodzi.
Krytycy wydają się być bardzo zadowoleni. Produkcja w serwisie Metacritic może
O 22 jakoś Elden, wiesz? <laughs> A mi się podoba. Ale to nawet nie chodzi o to, no. Każdemu się może podobać ten Gothic i może se zagrać, chociaż problemem jest to, że kurde, do końca nie wiem, do kogo ten Gothic ma trafiać, widzowie, nie? Bo tam są niby mechaniki, które miały się spodobać fanom starego Gothica, czyli takie pseudo-drewno, tylko że źle ujęte jest to drewno w zły sposób. Mimo że jest drewno, to zupełnie innej jakości, nie? No ale to też nie trafia do starych fanów Gothica, a do nowych ludzi, co chcieliby zagrać tę nową grę, jak to odpalą i porównają sobie do innych gier, którzy nie mają żadnej nostalgii, nic z Gothiciem, to oni się od tego odbiją w ciągu 5 minut. Także do kogo trafić ma Gothic? To w dupę nikogo w tym momencie.
pochwalić się średnią ocen na poziomie od 88 do 90 punktów w zależności od platformy.
No, Łukaszu, ciężko.
Recenzenci przede wszystkim zachwalają gameplay. Ma on być satysfakcjonujący i niezwykle wciągający, a nowe dla serii mechaniki
Czy pomimo starej grafiki Gothic jest dobry? Kurde, ja mam zawsze problem z tym, że mam taką nostalgię do Gothica, że nie wiem, jak dla kogoś się spodoba. Są ludzie, co zagrali w Gothica pierwszy raz i mówią, że jest gównem, gdzieś w tym roku zagrali, a są, co zagrali i mówią, że spoko całkiem, nie? Że fajnie zagrać w legendarną grę, ale pewnie i tak drugi raz nie zagrają. I też git, nie? Mi ciężko to ocenić, bo ja mam tak pewnie jak większość graczy, co w to grali te 15 lat temu, czy nie więcej niż 15 pewnie. Chociaż nie, no może. To wyszło w 2000 chyba, nie? Może nawet więcej niż 15. No to ja mam taką nostalgię do tej gry, że ciężko mi, nie wiem, ja nie wiem, jak się komuś to może spodobać. Ja nie wiem, jak ktoś na to może patrzeć, nie? To jest trudne. Ta gra nie ma do nik trafić, jest nijaka. Jeśli ktoś będzie chciał wrócić, to będzie wybierał klasycznego Gothica, no. Grafika jest super, gorzej z teksturami, a na grafikę składa się mnóstwo innych parametrów. No, widoki, na przykład masz widok na stary obóz w tym Gothic Remake, nie? Jak wejdziesz tam na taką górę, nie? Wchodzisz tam po tych płytkach skalnych i masz widok na stary obóz i to jest bardzo ładne, nie? Ogólnie gierka jest ładna, ale problem jest taki, że no, co to zmienia tak naprawdę, no. To będzie, tak jak mówiłem, symulator powrotu do starej mapy, żeby obejrzeć w nowych teksturach i wyłączenia gry. No bo gameplayowo to będzie takie coś, że no nie wiem, no. Ja to pewnie zmęczę, bo będę to streamował, ale ja nie wiem, jak ludzie, co by chcieli sami w to zagrać, czy będzie im się chciało to męczyć. Ja mam nadzieję, że oni to poprawią, nie ten gameplay. Bo ja wierzę, że ten Gothic może się odkuć. Tylko no niech poprawią ten gameplay, niech nie idą w jakieś wyimaginowane drewno przez fanów, bo to nie na tym polegało to zasrane drewno.
To, że jest drewno, nie znaczy, że to ma wyglądać jak w dupę klikasz Simsem, żeby zrobił obiad i potem oglądasz animację, jak on zrobi ten obiad. To tak wygląda ten Gothic obecnie. Klikasz guzik i typ robi jakąś animację z dupy i oglądasz filmik. No co to w dupę jest? To jest... <laughs> Tam ma być walka, a nie filmiki jakieś. Jakaś gra turowa. Asmongold stwierdził, że to gówno. W komentarzach masa ludzi broni gry, a zwłaszcza systemu walki. A to ty mi Decyber wysyłałeś Asmongola, co mówi o Gothicu? To możemy zerknąć, no. Bo ciekawi mnie, co ludzie z zagranicy mówią, z Ameryki. Bo przecież... A nie, a weź zerknij Decyber, czy jest coś takiego. Ja bym zobaczył, co tego ludzie z zagranicy mówią o Gothicu, bo... No Gothic to jest takie na ścianie wschodniej Europy zamknięty, nie? I centralnej w Polsce tutaj. No i nie wiem, jak w Niemczech, bo to jest w sumie... <laughs> To jest polska gra, ale to się w Niemczech znają, no.
Mechaniki, chociażby tryb koncentracji czy walka dwoma broniami, mają pozytywnie wpływać na przebieg toczonych pojedynków. Na plus większość zalicza również otwarty świat, bardziej rozległy niż ten z poprzednich odsłon.
Oho.
Dziennikarze mają za to podzielone zdanie co do fabuły Monster Hunter Wilds. Część z nich docenia, że jest ona bardziej rozwinięta niż w ostatnich częściach cyklu, lecz dla niektórych ponownie jest jedynie mało angażującym pretekstem do atakowania stworków.
Zobaczymy fabułkę. Będziemy oglądać. A. Czyli takie Soulsy i musisz sobie sam fabułę znaleźć.
Ostatnio gracze mogli usłyszeć o nieciekawej sytuacji firmy NetEase, która zaczęła wycofywać się ze
No, Łukaszu, optymalizacja w tym demie była tragiczna, to prawda. Była giga tragiczna. Siema, mentor, witam. Wybacz mi, wybacz mi. <laughs>
swojej działalności na terenach Europy.
Po co w takiej grze fabuła jak Monster Hunter? Nie, no na pewno idzie coś ciekawego zrobić w fabułce. Nie wiem, bo nie znam tych gier. Ale w każdej grze dla mnie jest mile widziana fabuła. Ja trochę... Kurde, mi ciężko powiedzieć. Ja trochę żałuję na przykład, że w Elden Ringu fabuła jest taka, że trzeba ją samemu sobie wystrugać, bo ona jest dopieprzony lore i tak dalej. Z tym twórcą gry o Tron, ale ona jest tak zagmatwana i ukryta, że wydaje mi się, że to trochę traci ten potencjał. Chociaż tam niby filmiki potem ma jakiś filmik, że chłopy tłumaczą to i to ma 5 milionów wyświetleń. Dużo ludzi się tym ciekawi, ale no... Sam nie wiem. Będę grał na premierę. Na premierę będę grał w piątek w tą grę, no.
Jednym z projektów finansowanych przez chińską firmę jest polskie RPG od studia Rebel Wolves The Blood of Dawnwalker. W komentarzu opublikowanym na LinkedInie Tomasz Tinc, współzałożyciel Rebel Wolves i dyrektor do spraw wydawniczych, napisał, że jest świadomy tych doniesień i oznajmił, że udziały w Rebel Wolves w dużej mierze spoczywają w rękach pracowników studia.
Tak, wiem, last time, no.
Oho.
Tint zapewnia, że produkcja gry The Blood of Dawnwalker jest w pełni sfinansowana i studio współpracuje z partnerami i wydawcą Bandai Namco, aby zrealizować pierwszy rozdział sagi Dawnwalker. Wygląda więc na to, że na polskie The Blood of Dawnwalker możemy nadal spokojnie czekać.
Też mam nadzieję, że będzie dopieprzona.
Druga część Spidermana postawiła pod znakiem zapytania udział Petera Parkera w dalszych odsłonach serii.
No by było. Nie, czyli to się dzieje, co było mówione, tak?
Zdaniem odtwórcy
Czyli idzie na emeryturę i teraz Miluch będzie głównym bohaterem. No i w dupę klasyczek, no i klasyczek, nie?
jego roli gracze nie mają się jednak czego obawiać.
Pieprzyć.
Aktor zaznaczył, że bohater będzie częścią następnej gry i obiecał, że nie zostanie oddelegowany na kanapę. Co więcej, sugeruje, że Parker odegra w fabule nadchodzącego Spidermana kluczową rolę.
No.
Fani mogą więc spać spokojnie. Peter na superbohaterską emeryturę na razie się nie wybiera.
Nie wiem, dla mnie Łukaszu to chyba minus.
Warto też przypomnieć, że reżyser trzeciej części gry w wywiadzie dla serwisu The Direct zaznaczył, że jeśli chodzi o fabułę, to twórcy mają wobec niej wielkie plany, a całość może się okazać naprawdę epicka.
Chyba bym wolał, żeby było więcej fabuły.
I to tyle
Dobra, czyli Miluch Moraluch będzie głównym Spidermanem, a Peter Parker Dedek, nie? Sadga.
z newsów, a teraz przechodzimy do waszego segmentu.
Prosta piła.
Na naszym Instagramie mogliście dzielić się ciekawostkami, tymi mniej lub bardziej odkrywczymi.
Co to?
Wybrałam parę z nich. Na przykład, czy wiedzieliście, że
A długo ta... Nie, ale nie ma na YouTubie Decyber, to jutro zobaczymy, tak, to jak nie ma na YouTubie. Decyber, wiesz? Jak będzie, to podeślij na Discordzie, dobra? Bo na Twitchu chyba tego nie będę patrzył.
New Jersey Devils nie wygrali Pucharu Stanleya od 22 lat?
Co to jest?
Sprawdziłam, to prawda, a dla tych, którzy nie wiedzą, Diabły to amerykański klub hokejowy. Ciekawostka numer 2. Czy wiecie, że dziobaki są jednym z nielicznych ssaków, których sierść reaguje na światło UV? To również prawda, naukowcy odkryli, że w świetle ultrafioletowym futro dziobaków świeci na zielono.
O co tu chodzi?
I na koniec najważniejsze, szczoteczka do zębów ma włosy, a grzebień do włosów ma zęby.
O kurczę.
I z tą rozkminą Was zostawiam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Co?
Beats Production.
Husaria! Mamy znowu szansę przyjąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!